Dzisiejszy dzień spędzamy na Cytadeli.
Tak, na wielkim pikniku wojskowym organizowanym przez różne tutaj dywizje pancerne, niepancerne, jakieś armaty, czołgi i inne. I oczywiście pójdziemy skosztować grochówki. Przyszliśmy tutaj zapisać się do siedemnastej zmechanizowanej Wielkopolskiej Brygady Wojskowej. Potrzebują jej w wojsku. Teraz prosto z gara, z samego dna, co najlepsze nalewamy. Najważniejsze, żeby nie utopić łyżki. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Załapaliśmy się na darmową grochówkę. Zostaliśmy przyjęci tu znakomicie, fenomenalnie, nakarmieni, pozwiedzaliśmy, zobaczyliśmy, co tutaj się wydarzyło. Widzieliście to pewnie razem z nami. Pozdrawiamy serdecznie i do zobaczenia. Pozdrawiamy serde... Pozdrawiamy serdecznie i do zobaczenia. Pozdrawiamy serdecznie i do zobaczenia na kolejnym pikniku.